Dzisiaj rozwiążemy sobie układy równań dwoma metodami. Metodą podstawiania i najpierw od takiej metody zacznę oraz potem metodą przeciwnych współczynników. I każdy z Was będzie mógł wybrać tą metodę, która dla niego jest wygodniejsza. Z pierwszego równania tutaj bardzo prosto możemy wyznaczyć x. X równa się dwanaście minus, przenoszę na drugą stronę, dwa y. I to, co wyliczyłam za x, pozwolę sobie wziąć taką pętelkę i mogę wstawić do drugiego równania w miejsce x. Czyli w drugim równaniu będziemy mieli dwanaście minus dwa y minus przepisuję trzy y równa się siedem. No pierwsze równanie musimy tylko przepisywać, czyli x równa się dwanaście minus dwa y, a w drugim równaniu niewiadome na jedną stronę, wiadome na drugą. Niewiadome, czyli minus dwa y minus trzy y równa się siedem minus dwanaście. Pierwsze równanie dalej przepiszemy. X równa się dwanaście minus dwa y, a drugie równanie minus dwa y minus trzy y to jest minus pięć y, siedem odjąć dwanaście jest minus pięć. Pierwsze równanie jeszcze raz przepiszemy. X równa się dwanaście minus dwa y, a drugie równanie podzielimy sobie przez minus pięć. Jeżeli podzielimy przez minus pięć, to widać, że y równa się jeden. I teraz do pierwszego równania wstawimy sobie w miejsce y jeden, czyli x równa się dwanaście, no minus dwa, napiszę tu może razy jeden, y równa się jeden, czyli już widzimy, że w tym pierwszym dwa razy jeden jest dwa, dwanaście odjąć dwa to jest po prostu dziesięć, czyli x równa się dziesięć, a y jest równe jeden. Może tutaj poprawię troszeczkę ten pierwszy zapis, żeby był czytelniejszy. Czyli mamy rozwiązanie, rozwiązaniem jest para liczb x równe dziesięć i y równe jeden. Ja osobiście wolę tą drugą metodę, czyli metodę przeciwnych współczynników. Pozwolę sobie tu jeszcze raz przepisać to równanie. X plus dwa y równa się dwanaście i x minus trzy y równa się siedem. Żeby robić metodą przeciwnych współczynników, to muszę mieć liczby, tak jak mówimy, przeciwne współczynniki, przeciwne współczynniki przy niewiadomych. No tu wydaje mi się, że łatwo będzie. Pomnożę sobie drugie równanie przez minus jeden. Co wtedy otrzymam? Łatwiej mi będzie wytłumaczyć, jak już zapiszę.
X plus dwa y równa się dwanaście, x razy minus jeden mam minus x, minus trzy y razy minus jeden dodać trzy y równa się siedem razy minus jeden minus siedem. I teraz proszę zauważyć, że tu mamy przeciwne współczynniki. Przy tym x jest jeden, a przy tym minus jeden. Wobec tego możemy te dwa równania sobie dodać. Minus x dodać x, to nam się zredukuje, czyli tu nie będziemy mieli nic. Mogę to skreślić, że redukuję. dwa y plus trzy y mam pięć y równa się dwanaście minus siedem to jest pięć. I podzielimy sobie przez pięć i w ten sposób już mamy, że y jest równe jeden. Wobec tego wystarczy policzyć x. Aby policzyć x, wystarczy wstawić do jednego z tych dwóch równań, obojętnie na którym etapie, ale do tego, które wydaje nam się, że jest prostsze. No to ja może wstawię do tego pierwszego, czyli mam x dodać, ja tu zapiszę dwa razy jeden równa się dwanaście, bo w miejsce y wstawiłam jeden, czyli x równa, dodać, przepraszam, dwa razy jeden jest dwa, równa się dwanaście, to po przeniesieniu na drugą stronę dwójki dwanaście minus dwa, x równa się dziesięć. A zatem mamy znowu rozwiązanie, że x jest równe dziesięć i drugą liczbą y równa się jeden.